Na samym początku zabiorę się za wymianę tej lampy. A to jeszcze chcę pokazać, jaki Magda mi kupiła kask. O taki. Powiem wam, że fajny. Pasuje akurat do tego, do tego motocykla. No i co? Odkręcamy lampę. Tak wygląda stara. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądała nowa. No i o wiele lepiej. I odblask ładny w środku. Wydaje mi się nawet, że dobrze podłączyłem. Wydaje mi się nawet, że dobrze podłączyłem. To jest chyba mijania. Ciężko stwierdzić, powiem wam. To byłoby w nocy zobaczyć chyba. Nie wiem. Zobaczymy w nocy. To jest Wueska. Hehe. Przejechałem się nią trochę. Ja wróciłem do domu z zażyganą Wueską. Olej bryzga wszędzie. Z odstąd. Patrzcie, jaki tu luz. No idzie tu uszczelniacz. Gdzie tu uszczelniacz utrzyma to? Leje się. No i co? Trzeba, roz, trzeba rozbierać. Tylko pytanie, nigdy tego nie rozbierałem, nigdy nie miałem do czynienia z Wueską. Czy da się ten luz zlikwidować? Czy trzeba, czy to jest luz w obudowie? Trzeba to w obudowie zlikwidować luz? Czy da się to jakoś inaczej?
Pytanie takie do osób, które wiedzą, o co tu chodzi. Ale a ogólnie, ogólnie zrobiłem nią kilka kilometrów. Tutaj trochę olej wyszedł. No, ale zawiozła mnie i przywiozła. W Kopyłowie byłem. Wueseczka. To ile zrobiłem? O, za trzydzieści kilometrów. Prawie. Paliwa trochę dolałem. A, tu mi się, tu mi się odkręciło. No, bo tutaj jest o rozpieprzone gówno. Tu trzymałem ręką, żeby nie zgubić nakrętki. Tak jechałem, tutaj trzymałem. O takie coś, żeby dorwać. Może ktoś ma do sprzedania. To będzie pewnie lepsze jak to nowe. Zresztą to nawet tutaj nie bardzo pasuje. No. Może ktoś ma do sprzedania takie, takie to, ten trzymak sprzęgła. Może oryginalny będzie lepszy jak to gówno teraz co robią. No i zastanawia mnie, tu jest troszeczkę pewnie wytarte, wżery skorodowane. Czy to, czy ten mój yy, zestaw się na, regeneracyjny się nada, a jak się nada, czy to uszczelni, czy trzeba byłoby te lagi gdzieś dorobić takie. Może tam gdzieś siłowniki robią w Zamościu? No muszę zapytać gościa, czy mi to zrobił. Ogólnie co? Nie do gorące. Dobra, nie dotykaj. Nie wiem, czy tutaj nie trzeba dokręcić, bo sra troszeczkę olejem. Ech, troszeczkę tędy. Ech, a tutaj sra z łańcucha. Ten łańcuch trzeba byłoby przemyć może czymś. To jakimś smarem nasmarowane, czy jakimś olejem. Nie wiem, co to z tym łańcuchem jest. A może cieknie stąd? A, a może to tam cieknie na łańcuch? No, Wueska jak Wueska, no. Każdy mówi, że to taki sprzęt. Tak to będzie wyglądało. No, a jak już przerejestruję, to yy, rejestrację dam wyżej i na dwie śrubki, bo na jednej się przekrzywia. Na jednej się przekrzywia. No. W nocy jeszcze zobaczę, jak lampa świeci, czy to są mijania, czy, czy długie. To, co mam teraz, to jeszcze sprawdzimy. To muszę chociaż nakrętkę dać samokontrującą. Nakrętkę samokontrującą. Tutaj wlałem ze trzy litry miałem w domu.
I co? Ła, prawie nic nie spalił. Trzeba będzie ten zbiornik jeszcze oczyścić. Ale to już w zimowym czasie pewnie będziemy się za- zajmować resztą. <laughs> Szukałem lepszego oleju do, yy, do benzyny, bo mówiliście, że tam to jest gówno. Ale i tak wlałem, bo miałem trochę benzyny, to rozrobiłem. <laughs> No i na Allegro znalazłem e, jakiś tam e, racing olej do dwusuwów o zapachu truskawkowym. No i kurde, zamówiłem. <laughs> Także na zimę, jak gdzieś będziemy siadać, przy nim będę siadał, może z wami odpalić, posłuchać, to będziemy jeszcze wąchać truskawkowy dym. No, tu mi gdzieś obsrało w garażu jakiś ptaszek. Jakiś ptaszek mi obsrał. Dobra. Cały dzień, kurde, zleciało. Yy, trzeba iść, która to godzina? Trzeba iść się brać w końcu za, za talerzowanie. siedemnasta. Dobra, biorę się za talerzowanie, jadę talerzować. A jutro będę chyba wapno rozsiewał, także. No. To tyle w sumie na odcinku Wueski. Nie no, nie. Odcinek z Wueską bez zapalania. Nie no, była chyba zapalona, jak światła sprawdzałem. No, ale jeszcze odpalimy. Posłuchamy. O! Ciepła to już nie pali, tak? Z pierwszego? Eee, złapała. Trochę się przepaliła. Ale puszcza dymek, puszcza. Musi puszczać. Musi puszczać. Patrząc, to teraz świeci dolna część. Nie, czy górna? A, ja miałem na długich, ale jaja. Chyba na długich, bo teraz świeci górna część. Świeci górna część. A jak dam do góry, to zapala się żarnik dolny. O, widzicie? Wtedy dwa świecą. To chyba jednak jak jest w dół, to chyba dobrze podłączyłem tutaj te przewody.
Ale pięknie się jeździ, powiem wam. pięćdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesiąt, tak do sześćdziesięciu, sześćdziesiąt i ona pyr, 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 bardzo ładnie chodzi. Wspaniały sprzęt. I ten zapach. Dobra, miłego dnia, <laughs> trzymajcie się, cześć.